Hej, cześć, witajcie, z tej strony setny w kolejce ulubiony wasz youtuber, a to jest kanał Bogusiasty. No i dzisiaj gramy boxy 2 na 1. Ze mną jest w teamie Oskar, gramy na WP i Filipek, do którego możecie wpaść na kanał. Jaki tam jest kanał? Pochwal się.
Zapraszam na kanał Filipowskyy przez 2Y z wykrzyknikiem na końcu.
Dokładnie. No i ogólnie to zostawcie u mnie suba, nie? Łapkę w górę. Najlepiej suba z dzwoneczkiem. I napiszcie jakiś konstruktywny komentarz, bo będzie ten konkursik, nie? Jak do końca czerwca wbijecie 100 subów na tym kanale, na moim kanale, Bogusiasty, no to będzie do wygrania skinek. Ale, znaczy nie skinek, tylko emotka za 200. Potem będzie konkurs na skina, ale najpierw musicie wbić 100 subów. Więc jak wbijecie 100 subów do końca czerwca, to będzie emotka za 200 do wygrania.
On teraz nagrywa?
<laughs> Tak.
Co?
Źle nie, prawda? Dobra, mam go też.
Jest na dół.
Kurde, ciężko jest 2 na 1 ogarnąć, tak szczerze, myślałem, że będzie łatwiej. Z wami.
Kłamiesz.
Naprawdę jest ciężko. Jak mi wbijacie w dwóch do boksa.
No tylko fajnie, że ci wbiłem. Ale teraz miałem laga, ale teraz miałem laga mózgu.
No ale nie wbiłeś. Dobra, ja mam 2 na 1, to jest...
Łatwo.
No lepsi, lepsi.
Lepsi, lepsi, lepsi.
Do ilu gramy, Mati?
No do 10. A, no widzicie czat. Znaczy widzowie, gramy do 10, zapomniałem powiedzieć.
Okej, także zapraszam oczywiście jeszcze raz na kanał Filipowskyy, ponieważ jest to nowy kanał. Stary niestety już był kiedyś. Ja polecam, polecam.
Dokładnie. I zostawcie oczywiście u mnie też suba, nie? A nie, że wbijecie tylko na kanał Filipkowskyy, a mi nic, nie? Patrzcie, jakie skillse w łapie, patrzcie. Jakie bot ze mnie jest.
Kurde! Ja mam 1 HP, dajcie mi się hitnąć, please!
Dobra, dajmy mu się healnąć.
Proszę.
I ogólnie widzowie, dziękuję wam za to, że pod pierwszym odcinkiem, jaki się pojawił na moim kanale, dobiliście aż, uwaga, 50 wyświetleń.
<laughs>
To jest najlepszy wynik na moim kanale.
Kurde.
Lepsi.
Nie no. Aj, ciężko, ciężko.
No ciężko, ciężko.
Chciałbym jeszcze przypomnieć widzom, którzy jakimś czarem marem by się znaleźli tutaj na kanale, a przyszli też z kanału Fifi Official, który miał 200 subów, bo to był stary kanał 200 subów, to warto wbić na Filipowskyy. Oczywiście trzeba się zawsze promować. Bogusiasty tu jest. I to się dla mnie, bo...
Ja myślałem, że mam pompę w łapie i do ciebie zemki strzeliłem.
A wy dwóch obok siebie? Oskarek. Oskartuję. Nie mam maców.
Łatwo. Nie! Jak po mnie bez A, dobra, to no.
<laughs>
A, żenada.
No potem, łatwo, łatwo.
Żenada. Żenada.
Gramy do 20 grajmy.
Nie no, do 10, bo muszę jakoś odcinek skończyć. Albo do 5, bo idzie gówno, a będzie za długi odcinek.
To co, ostatnia runda, tak?
Nie, mi chodzi, że do 5 wygranych.
Aha.
Więc mała zmiana planów, jednak gramy do 5 wygranych. Widzicie, to jest bez planowania, my to nagrywamy z pasji. Nie ma nic zaplanowane.
No nie, no nie mogłem budować, zgubiłem się.
Leżysz.
A jestem nierozgrzany totalnie.
No ja też, ja 2 dni nie grałem. Widzowie wiedzą. Nie było odcinków, ani live'ów. Teraz nadrobimy.
<laughs> No tu mam pytanie podstawowe.
Słucham.
Tak? Najpierw ja muszę was ogarnąć.
Czy coś dostał?
Ja go nie trafiłem.
Jak za co? No dobra, ty mi walisz 200!
200.
Ajajaj.
Widzicie, widzowie, skill w łapie, skill w łapie.
Ten Filipowskyy przez 2Y. Możecie też mnie znaleźć przez to, że mam właśnie ten wykrzyknik.
Czy coś dostał?
Ty się Oskar nie odzywa.
Dobra, to dojazd.
Dobra, trzeba go dojechać, żeby się nie hilnął.
Gdzie on jest?
Mam lagi, fuck!
Dostał stuwa.
Laga miałem. Przysięgam, jak mamy.
Ale takiego jak zawsze, czy...
No nie, przysięgam, no dobra, możecie mnie zabijać.
Ja cię nie mogę znaleźć, gościu.
A ty tu jesteś, on tu jest, chodź, cofnij się. Tu gdzie był, tylko że na górze.
<laughs> Wy mnie nie widzieliście?
Nie.
Kurde.
200 pingu.
Ulecz mnie, dopóki ten.
Czekaj, nie, nie, bo on, ja cię zacznę leczyć i on tu zedytuje. Patrz to. A dobra, czekaj, nie wyszło. Czekaj. Dostał stuwa.
Nie, no ty gnoju.
Muszę mieć HP z siebie. Mati? Byłeś naprawdę mega, byłbyś mega człowiekiem, gdzieś dał mi wypić chociaż moją jedną potkę.
Słucham cię.
Dobra. Dzięki.
Zedytuj.
Wiedziałem, że on to zrobi. Dobra, zaraz się okno gdzieś, tak?
Ale teraz przyspałem. A dobra,
Jest!
Kurwa.
ja przyspałem.
Na jakieś 60 HP, Mati.
Za długo nic nie gadaliśmy.
Było skupienie widzowie. Dlatego tak to wyszło.
To też wytnę. W ogóle ciebie wytnę.
A jakbyście w ogóle nie podjeżdżali w sensie osobno, a nie że razem, nie? To bym się tak cieszył.
Dobra, co ja robię w ogóle?
<laughs>
Po tych dwóch dniach grać nie umiem. Lecisz z nim, a. Ale dobrze było.
Dobra. Mam to.
Widzowie, jak wygram, to sam na nich dwóch.
Się
To bo...
Przypominam, że nie grałem 2 dni, widzowie, wy o tym wiecie najlepiej, bo nie było żadnego kontentu.
No dobra, nie grałeś 2 dni, ale wiesz.
2,5 właściwie to, 2,5. Ale teraz wracamy z quality contentem. Wiecie, o co chodzi. Ale mis, ale mis.
No wszedł mi do boksa.
No ja nie wiem. Dobra, widzowie, słuchajcie, na pewno po tym wyglądzie skończymy ten bardzo piękny odcinek. Więc słuchajcie. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji.
Czemu dzwoneczek?
I ogłaszam, że będzie konkurs. Jeżeli do końca czerwca dobijecie 100 subów, to wtedy i napiszcie komentarz, dlaczego to wy powinniście wygrać tą emotkę za 200. I komentarz, który mi się najbardziej spodoba i który będę brał pod uwagę lajki innych pod tym komentarzem, który będzie miał najwięcej lajków i który mi się spodoba, wygra emotkę za 200. Ale jeżeli do końca czerwca będzie na kanale Bogusiasty 100 subskrypcji. No i Filipek wygrał, niech się cieszy Bambiczek, a teraz do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I wygrałem 2 v 2.
Możliwe, że będzie live w tym tygodniu, więc do zobaczenia.
Ja się nie myłem. Ja wcale nie, wcale się myłem. A nie,